Jakie nastroje przed tym kolejną europejską przygodą?
Wygramy, na 100%, na 100% wygramy. Nie? To jest tutaj, nie ma o czym w ogóle gadać. Nie? Może w lidze troszeczkę nie idzie, ale myślę, że wszystkie siły są na europejskie puchary przygotowane, a więc coś czuję, że będzie zwycięstwo dzisiaj.
Jestem tutaj de la Zabrze. <laughs> Super!
Ciekawy mecz może być. No i mam nadzieję, że wygrają, co nie?
Jesteśmy optymistami. Myślimy, że mimo że dobry zespół, podobno na drugim miejscu w lidze hiszpańskiej, ale damy radę.
Gramy na pewno z wiceliderem Ligi Hiszpańskiej. Wiadomo, że Hiszpania obok Danii, Francji największa potęga od dobrych 15-20 lat europejskiej piłki ręcznej, więc myślę, że możemy się spodziewać naprawdę dobrej jakości sportowej, typowo hiszpańskiego stylu gry. Jedyne, czego oczywiście żałujemy, to fakt, że nie gramy w Zabrzu przed własnymi kibicami. To byłaby wielka gratka, wielka atrakcja, no ale taki czas. Gramy tutaj, cieszymy się, że są kibice. Myślę, że będzie świetna atmosfera.
Jadymy dur!
Grali dobrze, tylko w obronie nie wychodziło, no ale będzie dobrze w drugiej połowie.
Dobrze, na razie przegrana.
Nadrobimy w drugiej połowie?
Myślę, że tak. Dobra gra była w pierwszej połowie.
It was a match that we were waiting for that because we knew that to come here it would be a tough game because they are a very strong team. They physically they are stronger and taller than us, and also they know to play smart in attack. They have a very good system. We knew that we know this team because they have a little bit Spanish system, and we were ready for that. So we knew before the game that we had to do our best performance to try to win here. And for us was so important that our 16 players were ready to play, and we play 100% and we take all our possibilities, and this is because of the score at the end is for us.
Ja myślę, żeśmy jeszcze przegrali mecz w pierwszej połowie, gdy Granollers było lepsi o 6 bramek, myślę. I robili nam kontrataki i myśmy nie zdążyli do obrony zawsze, ale już druga połowa trochę lepiej z naszej strony. Ale myślę, żeśmy dobrze powalczyli, nie mamy się czego bać i musimy walczyć dalej i tyle.
I think we play so fast and we run a lot and so many positions for our matches, and I think it's a good result for us. Maybe not a good defense at all, but <laughs> we want to win, and for us is a good result.
Mamy określony zespół i określonym zespołem będziemy grali. Będziemy z każdym meczem próbować grać lepiej. Dzisiaj przeciwnik okazał się do nas szybszy i po prostu nawet nie dał nam robić jednej zmiany do obrony, bo był tak szybko grali do przodu. I tyle, no niestety mówiłem przed tym, że to jest zespół z bardzo wysokiej półki i to nam pokazał dzisiaj. A my, panowie, pracujemy, mamy zmiany składu. Uważam, że druga połowa była dobra. W pierwszej jestem ogólnie trochę jakby rozczarowany powrotem, bo zespół Granollers nie zaskoczył nas niczym, byliśmy przygotowani na ten mecz.